Maciej Majewski, D S Zdunek Trójmiasto. Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na premierę kolejnego modelu marki D S. Tym razem jest to D S Model cztery. Po D S trzy Crossback i S U V D S siedem oraz niedawno wprowadzonej limuzynie D S dziewięć jest to kolejny przedstawiciel francuskiego producenta. Tym razem segmentu klasy C. Model D S cztery na pierwszy rzut oka nawiązuje do pozostałych samochodów z rodziny D S. Duży, masywny grill, pionowe światła L E D do jazdy dziennej stanowią element charakterystyczny dla wszystkich samochodów marki. Boczna linia to już zupełnie inna historia. W tym modelu D S postawił na zupełnie inną koncepcję. Miękko opadająca linia dachu, ostro nakreślone linie nadwozia nadają sylwetce dynamiki i charakteru. Duże, nawet dwudziestocalowe koła nadają elegancji i poprawiają wygląd. Wnętrze D S cztery to zupełnie nowy projekt francuskiego producenta. Nowoczesne wzornictwo, ekskluzywne materiały, elementy wykończenia wnętrza powodują, że w samochodzie poczujemy się wyjątkowo, nowocześnie i ekskluzywnie. D S cztery umożliwia nam dostęp do technologii do tej pory zarezerwowanych tylko i wyłącznie dla samochodów klasy wyższej, takich jak head-up display, wentylowane fotele z masażem czy system Night Vision. W modelu D S cztery mamy do wyboru pięć wersji silnikowych, siedem wersji kolorystycznych i osiem wersji wyposażenia wnętrza. Dzięki temu każdy z Państwa doposaży samochód w te elementy, których oczekuje i spersonalizuje go według indywidualnych potrzeb. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszego salonu w Gdańsku przy ulicy Miałki Szlak trzydzieści pięć, gdzie będziecie Państwo mogli poznać więcej szczegółów dotyczących modelu D S cztery i pozostałych samochodów francuskiego producenta. Serdecznie zapraszam.